No, na dzisiaj mamy koniec, mamy zaciągnięte wszystko siatką, klejem. Czekamy do jutra, aż to stwardnieje nam. W międzyczasie już mamy też przyklejone płytki na cokole. One są co 10 cm były nacinane, żeby uzyskać ten promień, co ma wanna. Ale przyjdzie fuga i tak jak widzicie tutaj też były jakieś zarzuty, że fuga ze ścianą się nie zgrywa. Zwróćcie uwagę, fuga jest w kolorze płytki i praktycznie tej fugi w ogóle nie widać. Na tamtej ścianie nam się zgrywa, nie? Czyli tamta ściana kolankowa razem tutaj z podłogą nam się zgrywa i też tego nie widać. Tamta tylna ściana wygląda jak jedna wielka plansza. Fugi zostały wykonane i praktycznie ich nie widać, także nie wiem, czy jest sens tutaj się spuszczania i robienia, żeby te fugi się zgrywały, bo no mówię, tutaj mamy co 10 cm fugę i też nam się nie zgrywa z podłogą, tak? No, także jutro będzie, myślę, już wanna w całości zabudowana i jutro też przyjeżdża szklarz i będzie robił tą całą ścianę w lustrach. Łącznie z drzwiami przesuwnymi też będzie na drzwi wklejał lustro. Także będzie mega fajny efekt. Oglądajcie, śledźcie TikToki. I co, w międzyczasie też mamy zrobione tutaj odpływ liniowy zamontowany, bateria dzisiaj została zamontowana, deszczownica. Tutaj te półki się tak prezentują, które też były nagrywane, to możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Plus jeszcze na suficie mamy tynk z Jägera Sahara. Tutaj jest głośnik na Bluetootha w suficie. Też bardzo fajny temat. Jakbyście chcieli, to mogę Wam polecić tanie głośniki za 200 parę złotych i no boom boksuje mega dobrze. Tu jest jeden i tutaj jeszcze będzie docelowo drugi. Tak to wygląda i na tą chwilę, na dzisiaj kończymy, a jutro dalszy ciąg zabudowy wanny.